Czy wiedziałeś, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w małym amerykańskim miasteczku Point Pleasant w zachodniej Wirginii doszło do jednego z najbardziej przerażających i do dziś niewyjaśnionych ciągów wydarzeń? Wszystko zaczęło się jesienią. Mieszkańcy zaczęli zgłaszać, że nocami widzą wysoką, humanoidalną sylwetkę z ogromnymi, świecącymi na czerwono oczami. Postać poruszała się nienaturalnie szybko, a świadkowie mówili, że towarzyszył jej przenikliwy dźwięk, jakby metal tarł o metal. Ludzie byli przerażeni, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Symbol nowiu piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Prawdziwa tragedia. W ten zimny, pochmurny wieczór zawalił się Silver Bridge, główny most łączący Point Pleasant z Ohio. W wodach rzeki Ohio zginęło czterdzieści sześć osób. Śledczy nigdy jednoznacznie nie wyjaśnili, dlaczego konstrukcja runęła akurat wtedy, przy normalnym ruchu, bez żadnych wcześniejszych ostrzeżeń. Ale mieszkańcy zwrócili uwagę na coś jeszcze bardziej niepokojącego. Tuż przed katastrofą wiele osób raportowało, że po raz ostatni widziało tę samą postać o czerwonych oczach. Część świadków twierdziła, że istota stała na szczycie mostu, jakby obserwowała miasto po tragicznej nocy. Widzenie postaci ustało całkowicie. Do dziś wielu wierzy, że to, co pojawiło się w Point Pleasant, nie było człowiekiem. Nie było zwierzęciem. Było czymś, co pojawiło się tylko po to, by zapowiedzieć tragedię albo ją sprowadzić. A ty, jak myślisz, co to mogło być? Napisz w komentarzu swoją teorię.